Siemano ludzie, tutaj Nierbi z kanału Blin Masters. No i mam dla was kilka informacji, ważnych informacji. Zaczynajmy. Po pierwsze, widzieliście chyba, że u nas no, filmów dawno nie było, już ponad roku. No to od sytuacji takiej, że już nie chodzimy razem z Dawidami do szkoły. No i nie mamy jak nagrywać po prostu. Mało czasu jest, nauka, takie rzeczy. Po drugie, brakuje nam czy niecałe 20-30 subskrypcji do 100 subskrybentów. No i chcielibyśmy wbić te 100 subów. Jakby wam się udało, nie wiem, zapraszajcie kogo chcecie tam do tych subów. Ja będę szczęśliwy, Dawidy będą szczęśliwe i będzie spoczko. Po trzecie, zapraszam was na Discorda. Zapraszam was na kanał Dawida. No i zapraszam was na mój kanał gamingowy. Wszystko macie w opisie, wszystkie linki. Po trzecie, czy tam po czwarte, już nie chce mi się tego liczyć, będzie piosenka na kanale. Myślę, że się pojawi. Zresztą zacznie, nie wiem, czy zaczniemy ją robić. Możemy ją zacząć teraz robić. Możemy ją też robić dopiero po tym, co się dzieje teraz na świecie. No ale będzie piosenka. To na pewno wiemy. Z teledyskiem. No i to chyba wszystko, co wam chciałem powiedzieć. Więc siemano!